Witamy, kochani, z Nowego Jorku, z Times Square. Tak jak widzicie, jest tu bardzo głośno, ale chciałam bardzo zacząć vlogmas w tym miejscu. Wow, wow, wow! Nigdy nie widziałam tak dużej ilości ludzi. Czy wy kojarzycie to miejsce z Plotkary? Dosłownie tutaj mieszka Serena van der Woodsen. I Jezu, to ujęcie w takich świątecznych odcinkach. Coś pięknego, zawsze chciałam to zobaczyć. Także idziemy dzisiaj śladami trochę Plotkary, bo właśnie chcę takie kultowe miejsca zwiedzić. Także dajcie znać, czy oglądaliście i czy kojarzycie tą miejscówę właśnie tutaj. Idziemy bliżej. Idziemy w stronę Central Parku. Tutaj mamy The Plaza Hotel. Też kilka akcji było tutaj rozgrywanych. Wow, ale ładny Dior. Tutaj dla moich kochanych kolekcjonerów, osoby, które kolekcjonują kubki, to takie są w Nowym Jorku. Ja nie kolekcjonuję, jakoś nie jestem tego typu osobą, ponieważ są strasznie wielkie i zawsze boję się, że mi się rozwalą. Ale zobaczcie, jakie mają fajne tutaj promocje. Ja ostatnio sobie kupiłam fajny bardzo kubeczek. Wow, jaki to jest śliczny. Z pomponikiem. Fajny, fajny. Patrzcie, jakie tu mają kubeczki. Mam w końcu Starbucksa, tak miałam ochotę i w ogóle mają tu super smaki. Czekajcie, pokażę wam. O, karmel creme brulee. Nie, karmel brulee latte. O, świątecznie pasuje wszystko do siebie.
Tak, dobra, bardzo polecam.
Peter ma pralinkową jakąś. Tak mi się wydaje, że gdzieś tutaj Blair karmiła kaczki z Dorotą. Tu jesteśmy właśnie w Central Parku i tutaj na tych takich, w tych miejscach, nie wiem, powiem wam, że ten Central Park jest tak ogromny, że ciężko mi się tu połapać, ale wiecie, o co chodzi, w takich właśnie zakamarkach przy wodzie karmiły kaczki zawsze. Zobaczcie, spotkałam Piotrka karmiącego kaczki, tam Dorota poszła właśnie z Blair już. Proszę bardzo, dotarliśmy na schody, gdzie Blair jadała swoje śniadanka, swój jogurt. Z drugiej strony. Może uda się jakąś fajną fotę zrobić, ale zobaczcie, ile to jest ludzi. Tłumy po prostu. Dobra, jesteśmy, ale ciężko strasznie jest ze zdjęciem tutaj. Tutaj kawka Ralfa i tutaj mamy, moi drodzy, Rockefeller Center. Patrzcie, jakie to jest ogromne. Wszędzie flagi. Proszę bardzo. Empire State Building. Idziemy właśnie go zwiedzić.
Jesteśmy w Ulta Beauty, zawsze chciałam przyjść do tego sklepu i mają normalnie wystawione rzeczy Ariany, ale ja przyszłam tutaj konkretnie po taki zestaw perfumów i zobaczymy, czy on jest. I słuchajcie, mają ten set, który ja chcę. Zobaczcie, tu mamy 6 mini perfum za $50, także biorę. Jakie super rzeczy z Hello Kitty. Ciekawe, ile te maseczki kosztują. To jest The Creme Shop z Hello Kitty. Szykujcie się na ogromny haul, bo naprawdę kupiłam takie perełki, że aż sama nie wierzę, jestem zadowolona. Witam w kolejnym dniu. Dzisiaj, jak widzicie, deszczowo, bardzo deszczowo, ale mam Dunkina na poprawę humoru. Mamy parasolkę i idziemy do Muzeum Historii Naturalnej, tutaj gdzie nagrywali Noc w Muzeum, ale w ogóle już widzimy, że jest okropna kolejka.
No dobra.
Kochani, my już po muzeum przeżyliśmy i jesteśmy w Targecie w końcu. Ja najbardziej uwielbiam ten właśnie zakupowy czas. Mają tutaj, w ogóle ten sklep jest ogromny. Byłam już kiedyś w Kalifornii. Zobaczcie kosmetyki, tam kasy. Właśnie muszę coś takiego wiralowego znaleźć. Tutaj mają ciuszki. Patrzcie, jakie fajne mają tutaj z Hello Kitty. Ale dosyć drogie, 25 to stówka. Są takie pod oczka. Słyszałam, że te blasze są bardzo fajne. O, i tutaj jeszcze jakaś paletka z Hello Kitty. Właśnie strasznie mnie jarają te miniaturki, więc może sobie pobiorę coś po prostu, żeby, wiecie, potestować. O, słyszałam, że te plasterki na pryszcze są spoko, więc przetestujemy. Taka ładna gąbeczka. To też widziałam, że jest bardzo, bardzo popularne na TikToku. Tutaj mamy mgiełeczkę. To jest chyba Ashley Tisdale, o ile się nie mylę. Ale no, przetestowałam w sumie coś sobie z tej firmy. To jest też mega popularne, Tree Hut, ale te skraby są dosyć ciężkie, a nie chcę też, wiecie, zawalić wspólnej walizki jakimś skrabem do ciała, bo w Polsce też mamy bardzo pięknie pachnące skraby, ale te są serio sztosy. Te dezodoranciki z Native też są bardzo popularne, także wezmę sobie jeden na przetestowanie. Uuu, a to są jakieś z Tree Hut, coś do ust. Patrzcie, jakie słodziutkie pomadeczki, ale nie wiem, ile kosztują. Te pasty są ponoć super i ich nie ma w ogóle w Polsce, także wezmę sobie. Zobaczcie, co znalazłam, mega sieram. To są takie plasterki w kształcie gwiazdeczek. Kosztują z $14, ale słyszałam, że są naprawdę spoko, zobaczcie. O, tutaj są pani, musiałam je otworzyć, jest jeszcze taka wersja, ale właśnie chcę bardzo przetestować tą klasyczną. Te picia są ponoć bardzo dobre, właśnie zastanawiam się nad tym truskawkowym. Może te truskawkowe sobie wezmę na przetestowanie, ale to też wydaje się fajne. Cream soda. Patrzcie, ile Starbucksika. A co to w ogóle jest?
A, chyba do tych ekspresów takich kapsułkowych. Pyszne to jest, ale nie mamy lodówki.
Słuchajcie, mama, żebyś mleko przyniósł.
<laughs>
Przyniósł takim po prostu, tu masz wszystko duże, nie?
To jest takie angielskie też, ale to jest wszystko duże, to prawda, no.
No to jest.
Te energolki Alani, to mi się najbardziej kojarzy z TikToka. Pojemniki. W ogóle chciałam doktora Peppera, ale jest tylko w takim zestawie, więc podziękuję. Wszystko wielkie, bo tu ludzie po prostu chodzą, wiesz. Zakupki udane chyba. Peter ma torbę.
Jest.
Ja mam torbę. Prime. Ocenka od razu.
Na początku dobry na razie.
Ale pokaż jaki smak.
Ale to jest Energolik, to nie jest jakby to, co jest takie popularne, ale dobry.
A, to jest energol. Ale pogody dzisiaj mamy paskudną. Zobaczcie, co znalazłam. Naszyjniki. To jest chyba bransoletka. I ja muszę to mieć. Raj. Tutaj są też jakieś lepsze rzeczy pozamykane. Valentino głównie. A tutaj chyba też. Wydaje mi się, że naprawdę na spoko TJ Maxa trafiliśmy. Jakieś zestawy. Mamy też Arianę Grande. Kalendarz adwentowy z Hello Kitty. Widziałam na TikToku, jak ktoś go otwierał, ale nie mam miejsca na te wszystkie rzeczy niestety. Patrzcie, znalazłam Juicy Rope, ale nie wiem, ile one kosztują. Ale ostatnio sobie kupiłam z Victoria's Secret, więc chyba zrobię pas. O wow, ale fajne. I jeszcze taki onesie Hello Kitty, ale też pasuje, bo nie lubię onesie za bardzo. Patrzcie, co znalazłam. Bluzę, którą wymarzyłam sobie. Jak leciałam do Stanów, to widziałam właśnie... O, taki ma... O, dziękuję mojemu asystentowi, taki ma tył. Tutaj mam kapturzową wstążeczkę. Jest dosyć droga, bo kosztuje prawie 70 dolarów. Jak na Forever 21 to uważam, że to jest sporo. Ale serio, jest tak piękna ta bluza i słodka, że kupuję ją. Zasłużyłam na nią. Patrzcie, co znalazłam w Five Below. Taką mojej melodii, której szukałam. O, brajciki. Oni mają obsesję na punkcie kroksów. W końcu udało mi się kupić. Szukałam tego 3 dni. Ogólnie to jest dosyć drogie. 15 dolarów. Fajne. I nie mamy tego w Polsce. Były jeszcze takie, ale ten różowy był ostatni. Ten mi się też podobał, ale zdecydowałam się właśnie na takie różowe. Zakupy, zakupki. Zakupy, zakupki.
Udało mi się znaleźć bezglutenowego burgera, także jem sobie burgera w Nowym Jorku. Ta bułka jest bez glutenu, są glutenowe. Mama ma jakiś z nożem. Także patrzcie, takie amerykański obiad. A, mój kaptur, kochani, jedziemy zobaczyć Statuę Wolności.
Nie będzie cię słychać już.
No, ubrałam nową bluzę i jedziemy stateczkiem. Idziemy na Brooklyn Bridge i do mieszkania Dana Humphreya.
O.
Zobaczymy jego loft.
Cały wyjazd inspirowany plotkarą.
Zobaczymy jego lofcik, zrobimy sobie fotę na Dumbo. W sumie tam jest właśnie jego loft. Może będzie w domu akurat. Zobaczcie, gdzie dotarliśmy, ale tu jest tak dużo ludzi. Tutaj gdzieś Dan Humphrey miał swój lofcik. Mam nadzieję, że to jest dobre miejsce, bo my tutaj nie mam tu internetu. W sensie próbowałam się podłączyć do jakiegoś Wi-Fi, ale wydaje mi się, że było to gdzieś tutaj, co nie? Zważając na liczbę osób, które robią sobie tutaj zdjęcia. Tutaj właśnie jest Dumbo, jest to część na Brooklynie. Na Brooklynie takie miejsce, gdzie właśnie trzeba być i zrobić sobie foteczkę. Także jak coś, to zapisujcie, zapamiętujcie. I co? Przeszliśmy się mościkiem. Dobrze, już zaliczyliśmy Brooklyn Bridge, Dumbo. Na foteczki wpadajcie na Instagram orbitka19. I jak będziecie szli tym mostem, to się szykujcie, moi drodzy, na 10 tysięcy razy piosenkę New York. Nawet nie wiem, jak ona ma tytuł prawdziwy.
Nie wiem, jak się nazywa, ale...
Mamy Wall Street, mamy byka, ale jeny, ile tu jest ludzi. Nie da się nawet go zobaczyć, nie widzę nawet jego twarzy. Ale znaleźliśmy. Trafiliśmy na Grand Central Terminal, na dworzec, w którym zaczęła się plotkara. No tak jakby zaczęła się, bo tutaj właśnie Serena przyjechała, wróciła do Nowego Jorku.
I poszła już plota na plotkarę, że wróciła. Także mega się jaram z tego miejsca. W ogóle to jest chyba popularne miejsce w filmach. Właśnie ten dworzec jest według mnie bardzo popularny w filmach. Nie wiem, czy tylko w Plotkarze. Piszcie, gdzie jeszcze go widzieliście. A tutaj moje karmel creme brûlée. Karmel brûlée latte. Bardzo dobra, świąteczna, ale strasznie słodka. Tak to się prezentuje. Oczywiście bardzo ruchliwe miejsce. Jest to dworzec centralny, więc się nie dziwię, ale pięknie to wygląda w ogóle zimą. Polecam strasznie Nowy Jork w święta, bo jest wszystko pięknie, po prostu pięknie, pięknie ozdobione. Jeszcze pokażę siebie, jakbyście zapomnieli, jak wyglądam. Idziemy, moi drodzy, do mojego wymarzonego sklepu z książkami. Jezu, ja tu oszaleję. W końcu wszystkie książki po angielsku. Yeah. Ja już mam takie dylematy, bo chciałabym tą książkę, tą i tą. I nie mogę się zdecydować. Powiem wam, że czuję się tu jak w raju. W ogóle tą książkę przywiozłam ze sobą. Ale naprawdę, mega mnie jara to, że tutaj są wszystkie książki po angielsku, tak jak ja czytam. Mogę sobie normalnie powybierać i podotykać i poczytać, wiecie, opisy. W ogóle spójrzcie, ten sklep ma aż 2 piętra. Czajcie? Sklep z książkami, który ma 2 piętra. Ja wierzę w to, że oni tu mają Starbucksa. To są moje dwie ulubione rzeczy, czyli książki i Starbucks w jednym. I kochani, kupiłam.
Ale jeszcze z kawą u góry, przecież to jest niesamowite z kawą u góry.
No, mają Starbucksa u góry. Kupiłam książeczki, dwie, jestem przeszczęśliwa. Niestety nie mogłam więcej, bo bagaż mnie troszeczkę ogranicza. My jesteśmy dzisiaj w Summit One Vanderbilt, coś takiego tu wam napiszę. I właśnie widziałam na TikToku, że to jest piękne instagramowe miejsce. I serio jest tu przepięknie. Kochani, my już niestety wracamy, jesteśmy cali obładowani. Oczywiście wyczekujcie na haul, bo będzie przeogromny. I co, jeżeli ten filmik wam się podobał, to oczywiście pamiętajcie o łapce, wpadajcie na Instagrama po fotki z Nowego Jorku. Pamiętajcie też o subskrypcji i widzimy się w kolejnych vlogmasach. Buziaki, love you. Pa, pa, pa.